Kolejny program znika z T V P, był na antenie przez siedemnaście lat. Prowadząca jest załamana. Wnioskiem ostatnich tygodni będzie jednoznacznie stwierdzenie, że żaden dziennikarz nie może być spokojny o swoją pracę niezależnie od stacji i preferencji politycznych. T V P zmienia wewnętrznie całą swoją strukturę, zamykając kolejne pasma lub zwalniając kolejne osoby. Teraz to siedemnastoletni program jest zagrożony. Zamieszania w T V P. Chaos obezwładnił każdą komórkę funkcyjną T V P, program po programie obserwujemy zmiany sięgające wymiany i prowadzących, i treści merytorycznych. Wyginięciem zagrożone jest kolejne pasmo, które na antenie pojawiło się w dwa tysiące siódmym roku. Początkowo nadawane było przez T V P trzy, a następnie przez T V P Info. Prowadząca przewodziła emisji od samego początku, już siedemnaście lat, regularnie zapraszając do studia polityków i ekspertów zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Od listopada dwa tysiące trzynastego roku do stycznia dwa tysiące szesnastego roku program był nadawany nieregularnie, zazwyczaj co dwa tygodnie. Od stycznia dwa tysiące szesnastego roku regularnie pojawiał się w każdą sobotę o siedemnastej trzydzieści dwa, tuż po Teleexpressie Ekstra. Aktualnie nie ma pewności co do dalszej emisji programu, co stawia dziennikarkę w niepewnej sytuacji od kilku tygodni. Nowa władza T V P czyści wszystkie programy. Program skupiał się głównie na aktualnych wydarzeniach w Rosji, Ukrainie, Białorusi oraz krajach bałtyckich i Azji. Kilka dni temu prowadząca poinformowała w mediach społecznościowych, że minęło już sześć tygodni od ostatniego odcinka programu. Zauważyła, że w międzyczasie miały miejsce ważne wydarzenia, takie jak wizyta Donalda Tuska w Kijowie czy kolejne incydenty z udziałem Rosjan na Ukrainie, lecz nadal nie ma informacji na temat dalszych losów. W wywiadzie z wirtualnymi mediami dziennikarka mówiła, że wydawca programu wielokrotnie próbował uzyskać od nowych władz T V P jakiekolwiek informacje. Dotąd się to jednak nie udało. Tłumaczy, że może być to polityczna decyzja. Prawdę powiedziawszy, jestem tym trochę sfrustrowana. Kiedy zapytałam jednego ze znajomych polityków związanego z obecnym rządem, co z programem, redaktor, usłyszałam, ale mnie nie zapraszałaś.
No cóż, rzeczywiście nie zapraszałam, kiedy zaczął być politykiem, a przestał być ekspertem, powiedziała dla wirtualnych mediów. Niezależnie jednak od rządu program służył też do promocji Polski na arenie międzynarodowej w kontekście zachodnich ekspertów. Program Redaktor do pewnego stopnia też jest strategiczny, dlatego, że eksperci, którzy przyjmowali moje zaproszenie, na przykład Gen Ben Hodges, były dowódca generalny Armii U S A, a teraz starszy mentor NATO do spraw logistyki, redaktor, wiedzieli, że występują w polskiej telewizji, więc było to również promowanie Polski wśród znaczących zachodnich ekspertów, mówiła w wywiadzie. Czy Studio Wschód zniknie z T V P? Maria Przełomiec obawia się o przyszłość programu. Okazuje się, że nikt się z nią nie kontaktuje w sprawie zawieszenia emisji. Nowe władze T V P na razie nie skomentowały losu politycznego pasma. Nikt się do mnie nie odezwał, nie zostaliśmy też zwolnieni. Martwi mnie los Biełsatu, ale Studio Wschód też jest ważne, mieliśmy dobrą oglądalność, średnia pół miliona, co na taki program jest dużym wynikiem. Różni zagraniczni eksperci, których zapraszałam, wyrażają zdziwienie, że zniknął ważny program w chwili, kiedy toczy się wojna, mówi dziennikarka. Maria Przełomiec przyznaje, że rzeczywiście w mediach publicznych była propaganda, ale to nie było łamanie prawa. Mój program nie był wmieszany w politykę wewnętrzną. Od kilku lat nie zapraszałam polityków, nie chcąc mieszać w to politykę wewnętrzną. Gościłam wyłącznie ekspertów, przede wszystkim z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych i Ośrodka Studiów Wschodnich, a także z zagranicy. Wszyscy wyrażają zdumienie, że nie ma bardzo ważnego programu, tłumaczącego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i nie wiadomo, co z nim będzie, opowiadała Przełomiec.